Witajcie kochani w kolejnym przeglądzie Action. Szklanka na herbatę z sitkiem i pokrywką. czterysta pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Ze stali nierdzewnej. Może być świetnym prezentem. W ten sposób łatwo zaparzysz filiżankę świeżej herbaty z ulubionych liści. Zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. Szklanka z uchem. dwieście pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Nadaje się do gorących i zimnych napojów. Można ustawiać je w stos. Można myć w zmywarce, jak i używać w mikrofalówce. Zapłacicie trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. Następna szklanka wysoka. Z modnego prążkowanego szkła trzysta dwadzieścia mililitrów pojemności. Zapłacicie niecałe siedem złotych. Ta z kolei jest z gładkiego, ale grubego szkła. Również zapłacicie niecałe siedem złotych. Szklany klosz z poręczną pokrywką. O średnicy dwunastu centymetrów, a wysokość dwadzieścia sześć centymetrów. Na czekoladki lub inne małe smakołyki. Zapłacicie niecałe piętnaście złotych. Szklanki do herbaty z podwójnymi ściankami. dwieście pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Dwie sztuki w zestawie. Z dwiema łyżeczkami w złotym kolorze. Pamiętajcie, że tych szklanek nie można myć w zmywarce. Zapłacicie niecałe dwadzieścia dwa złote. Talerz z porcelany do fondue. Porcelana New Bone jest bardziej wytrzymała i lżejsza niż tradycyjna. dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć centymetrów. Nadaje się do kuchenki mikrofalowej. Zapłacicie niecałe siedemnaście złotych. Elektryczne urządzenie do czekoladowego fondue. trzysta pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Utrzymuje temperaturę do czterdziestu stopni Celsjusza i topienie do sześćdziesięciu pięciu stopni. Ze zdejmowaną miską z powłoką nieprzywierającą. I czterema szpikulcami. Zapłacicie niecałe trzydzieści osiem złotych. Naczynie do zapiekania z pokrywką. dwadzieścia siedem na osiemnaście i osiem centymetrów wysokości. Różne kolory. Do używania w piekarniku do maksymalnie dwustu trzydziestu stopni Celsjusza, oczywiście bez pokrywki. I nie myjemy w zmywarce. Zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. Szklanka ze złotym zdobieniem na krawędzi. trzysta mililitrów pojemności. Z pięknym tłoczonym wzorem świetnie nadaje się do whisky, wody i innych napojów. Zapłacicie zaledwie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Tutaj mamy jeszcze z takim wzorem i te mają trzysta pięćdziesiąt mililitrów pojemności.
Za nie zapłacicie niecałe osiem złotych. Chłodziarka do wina z wysokiej stali nierdzewnej. O średnicy dwunastu centymetrów i dwudziestu centymetrów wysokości. Występuje w trzech kolorach. Srebrnym, czarnym i złotym. Zapłacicie niecałe dwadzieścia dwa złote. A ta chłodziarka do wina jest na stojaku. O średnicy dwudziestu jeden centymetrów, a wysokość siedemdziesiąt centymetrów. Ze stali nierdzewnej. Łatwe przenoszenie przy pomocy dwóch uchwytów. Zapłacicie niecałe sześćdziesiąt złotych. Uszczelka do drzwi. sto centymetrów długości. Na taśmie samoprzylepnej, więc montaż jest łatwy nawet na nierównych powierzchniach. Zapobiegniesz przedostawaniu się do domu zimna i wilgoci. Zapłacicie niecałe trzynaście złotych. Antypoślizgowa przeźroczysta mata do szuflady pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt centymetrów. Można docinać na wymiar. Zapłacicie niecałe trzynaście złotych. Marmurowy odbojnik do drzwi. dziewięć centymetrów wysokości. W kolorze białym i czarnym. Z uchwytem łatwy do przenoszenia. Zapłacicie niecałe czternaście złotych. Kolejny odbijak ze stali nierdzewnej. Zapłacicie niecałe dziewięć złotych. Pluszowy komplet pościeli sto czterdzieści na dwieście centymetrów. Jedna poszewka w zestawie. Dostępne trzy kolory: brązowy, szary i biały. Druga strona poszwy i poszewki jest z gładkiego materiału. Polecam. Śpi się pod nią rewelacyjnie. Zapłacicie niecałe sześćdziesiąt złotych. Świąteczne kwaśne cukierki w kształcie laski. dwanaście sztuk w opakowaniu. W klasyczne czerwono-białe paski. Cukierki na choinkę i oczywiście do jedzenia. Zapłacicie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Czteroczęściowy zestaw kąpielowy. Występuje tylko w tych dwóch motywach. To jest rekin. Z koszykiem do kąpieli, rękawicą, gąbką i szczotką do włosów. I jednorożec dla dziewczynki.
Zapłacicie niecałe dziesięć złotych. Śpiewające mydło do rąk. dwieście pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Gra melodię piosenki Baby Shark. Myj ręce, radośnie śpiewając znane melodie. Mycie rąk nigdy nie było tak przyjemne. Zapłacicie jedenaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Szczotka do plączących się włosów. Różne kolory do wyboru. Ergonomiczny kształt. Bez problemu rozczesuje mokre i suche włosy. Odpowiednia również do włosów przedłużanych. Zapłacicie pięć złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. A to jest szczotka do suszenia włosów. Pomaga nadać włosom kształt podczas suszenia. Z otworami, które przepuszczają ciepłe powietrze z suszarki, pomaga wygładzić włosy, nadać im objętość i zmniejszyć puszenie się. Zapłacicie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. A tutaj mamy szczotkę do masażu głowy. Poprawia krążenie krwi. Pobudza wzrost włosów. Do używania zarówno z mokrymi, jak i z suchymi włosami. Do wyboru kilka kolorów. Zapłacicie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. A to z kolei sztyft przeciw puszeniu włosów. Nie lubicie, jak stoją wam antenki, to tym możecie wygładzić. Nie tłuści włosów. Z poręcznym aplikatorem ze szczoteczką. Sztyftu można również używać do stylizowania brwi. Zapłacicie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Lustro na drzwi. trzydzieści na dziewięćdziesiąt centymetrów. Wyposażone w dwa haczyki. Błyskawicznie zawiesisz lustro na drzwiach, dzięki czemu zaoszczędzisz miejsce bez konieczności wiercenia dziur w ścianach. Kilka kolorów do wyboru. Zapłacicie niecałe trzydzieści pięć złotych. Zestaw osiemnastoczęściowy do manicure. Zawiera między innymi pensetę, pilnik, nożyczki do paznokci i obcinacz do paznokci. W poręcznym etui podróżnym. Zapłacicie jedenaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Szenilowy dywanik łazienkowy. pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Do wyboru trzy kolory: beżowy, szary, biały. Z warstwą antypoślizgową na spodzie.
Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Mata do jogi. sto siedemdziesiąt cztery na sześćdziesiąt dwa centymetry. Składa się w małą kostkę, łatwo ją przechować i zabrać ze sobą. Z nadrukiem trzynastu popularnych ćwiczeń. Kupicie ją w kolorze niebieskim i szarym. Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Mata łazienkowa. czterdzieści na siedemdziesiąt centymetrów. Z bardzo chłonnego materiału. Z gumową warstwą antypoślizgową. Łatwa do czyszczenia. Różne warianty kolorystyczne. Zapłacicie niecałe trzynaście złotych. Męskie kapcie McGregor. Rozmiary czterdzieści cztery. Różne kolory: niebieski, brązowy, szary i czarny. Model wsuwany. Są one wykonane z charakterystycznych przeszyć na całym obwodzie z milutkim futerkiem w środku. Antypoślizgowa podeszwa. Zapłacicie niecałe czterdzieści osiem złotych. Koc podróżny i poduszka dwa w jednym. sto na sto sześćdziesiąt centymetrów. Gdy koc jest złożony w poszewce, działa jak poduszka. Sprawdzą się idealnie na przykład na kempingu lub w trakcie dłuższej podróży. Zapłacicie niecałe dwadzieścia siedem złotych. Opiekacz do kanapek. siedemset pięćdziesiąt watów. Łatwy w użyciu i w czyszczeniu. Praktyczny zacisk blokujący. Lampki kontrolne pokazują, czy urządzenie jest już nagrzane. Dzięki powłoce nieprzywierającej pieczone tosty można łatwo wyjąć. Zapłacicie niecałe trzydzieści sześć złotych. Elektryczna turbomiotełka do kurzu. Obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Lekka, bezprzewodowa. Przykręć miotełkę z mikrofibry do uchwytu, włóż cztery baterie A A, nie dołączono w zestawie i już możesz zacząć działać. Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Gra bingo z siedemdziesięcioma pięcioma piłkami i stu pięćdziesięcioma kolorowymi monetami i osiemnastoma kartami bingo, wielokrotnego użytku. Z tablicą kontrolną do wymienionych piłek. Maszyna losująca do bingo z losowym wyborem piłek. Zapłacicie niecałe trzydzieści pięć złotych. Film dobiegł końca. Do zobaczenia w następnym odcinku.